W pierwszej firmie miałem okazję współtworzyć serwis statystyczny. Po jakimś czasie przy przeładowywaniu karty okazało się, że pamięć rosła tak o sto megabajtów co chwilę. No i tak po jakimś czasie był na przykład gigabajt zajętej pamięci. Było to ciekawe doświadczenie, bo pokazało mi, że muszę jednak trochę tego AngularJS-a jeszcze wtedy jedynkę poznać, żeby coś z tym zrobić. Okazało się, że po prostu gdzieś tam proste referencje były trzymane i się to nie czyściło. Jakiś czas później, parę lat później tak naprawdę, miałem podobną sytuację z nowym Angularem, tylko że tym razem jeżeli chodzi o rozmiar plików. Nagle okazało się, że nasza aplikacja ładowała się wolno. Tak naprawdę był to początek developmentu, a nasza aplikacja ładowała się bardzo wolno. Jak się okazało, ważyła dwanaście megabajtów na początku. Okazało się, że po prostu e, źle były importowane pliki stylów, przez co po prostu za każdym razem te pliki były ładowane niepotrzebnie. Kolejny raz, kolejny raz, kolejny raz, kolejny raz, kolejny raz. Te dwa proste przypadki pokazały mi, że tak naprawdę znajomość prostych zagadnień w danym frameworku, w danym języku, w danej technologii może, może pomóc nam w tym, żeby performance aplikacji, żeby wydajność była dużo lepsza i żeby nasze aplikacje, które tworzymy, działały dużo, dużo, dużo lepiej. O tym chcę dzisiaj powiedzieć. Chcę powiedzieć o tym tak naprawdę, co możemy zrobić w prosty sposób w Angularze, żeby nasze aplikacje były trochę szybsze. Oczywiście to będzie wierzchołek góry lodowej, bo jest to temat dość szeroki i głęboki, więc to będzie dopiero początek. Podejrzewam, że większość z Was część tych rzeczy już wie, albo nawet wszystko. Jeżeli ktoś wie wszystko, to super, chciałbym z tobą pracować. Jeżeli ktoś nie wie, to też bym chciał pracować, bo jesteś tutaj, jesteś tylko ciekaw. E, więc kim jestem? Nazywam się Kamil Mikosz, jestem JavaScript developerem w firmie Boulder. E, pracuję w Gliwicach obecnie, ale siedzibę ma także firmę w Warszawie i teraz już tutaj we Wrocławiu. E, I dzisiaj porozmawiamy o tym, jak upiększyć naszą aplikację, żeby była trochę szybsza. Na początku zastanowimy się, czym w ogóle jest performance, w takim ogólnym sensie znaczenia. E, następnie spróbujemy sobie odpowiedzieć w bardzo skrócie, tak naprawdę w czym leżą tajniki wydajności w Angularze. Potem zajmiemy się troszkę systemem detekcji zmian, co tak naprawdę jest clue w Angularze, jeżeli chodzi o wydajność. E, spróbujemy troszkę przejąć kontrolę nad tym. Następnie zastanowimy się, co możemy zrobić z naszym sławnym zone'em. I na koniec spróbujemy sobie to podsumować. Ile osób z Was miało kiedyś PlayStation jeden? O kurczę, to chyba jestem za stary jednak. E, nie wiem, jakie są Wasze wspomnienia odnośnie tego, tego momentu w Waszym życiu, ale ja się wtedy nauczyłem dwóch ważnych angielskich słów. Please wait.
I tak naprawdę, kiedy gramy w jakieś gry, co chwilę pojawiało się jakieś tam kółeczko czy coś i było proszę czekać, proszę czekać, proszę czekać. Dlaczego o tym mówię? Jest to tak naprawdę odpowiedź, czym jest performance. Czasy się trochę zmieniły i poszliśmy bardzo do przodu. To, czym jest wydajność w aplikacji, to jest właśnie to, jak użytkownik z tej aplikacji korzysta, czyli jak szybko ona działa. Jak my potrafimy go przekonać do tego, że ta aplikacja jest naprawdę dobra. Nie wiem, czy macie takie doświadczenie, ja mam i znam przykłady takich ludzi, którzy wybierają na przykład bank przez pryzmat aplikacji bankowej. Czyli ta aplikacja ma fajny interfejs i jest szybka, więc ja będę używać tego banku, bo po prostu jest mi wygodniej. I tak można tych przykładów mnożyć. Dlatego my jako deweloperzy jesteśmy mega odpowiedzialni tak naprawdę za aplikację i za to, jak użytkownik jej używa, właśnie dlatego, że jesteśmy odpowiedzialni za jej wydajność. Bo też to, co często spotykam, to to, że deweloperzy nie doceniają tego i tak naprawdę całą tą część odpowiedzialną za usera prze-, próbują przeładować na designera, na, na U X dewelopera, tak? Czyli na ludzi, którzy są tam odpowiedzialni za te części bardziej graficzne, co tak naprawdę prawdą nie jest. Ok, jeżeli chodzi o większość aplikacji, czy na telefon, czy, czy na weba, czy gdziekolwiek indziej, można wyróżnić takie trzy podstawowe rzeczy, może więcej, może w niektórych aplikacjach mniej. Pierwsza rzecz to jest komunikacja. <clears throat> Żeby aplikacja działała szybko, w dużej mierze musimy zoptymalizować naszą komunikację z backendem, tak? Odpowiednie nagłówki, to, żeby dane odpowiednio były kompresowane, jakim algorytmem i tak dalej, i tak dalej. To jest pierwszy aspekt. Drugi aspekt jest to szybkość działania samej aplikacji, czyli jeżeli user już zacznie korzystać z tej aplikacji, to po prostu powinna ona być szybka, sprawna, widoki powinny się przeładować szybko i tak dalej, i tak dalej. No i trzecia bardzo ważna rzecz, na co też nawet Google teraz bardzo zwraca uwagę, to jest czas ładowania aplikacji, czyli jak najszybciej powinien, aplikacja powinna być dostępna dla użytkownika, żeby już mógł coś w niej robić. Ten czas jest bardzo ważny na początku, szczególnie jak się otwiera strony internetowe. Są to takie trzy najważniejsze dla mnie rzeczy, przez pryzmat których patrzę na aplikację. Jeżeli chodzi o Angulara, też przez pryzmat tych rzeczy, możemy się skupić znowu na paru kolejnych aspektach. Pierwszy to jest rozmiar i optymalizacja kodu. No jak wiemy, możemy na różny sposób budować nasz kod i optymalizować. Niektórzy przepuszczają jeszcze przez algorytmy Google'a i tak dalej, i tak dalej. Można robić też dużo magii z tym. Drugi aspekt, bardzo ważny w Angularze, no to jest detekcja zmian. Tak naprawdę wiemy, że jest to clue frameworka i przez to dużo rzeczy tak naprawdę działa, które chcielibyśmy, żeby działało. I jest to, dla niektórych jest to przewaga nad innymi frameworkami, dla niektórych jest to wada, ale to już zależy od osoby. Trzeci ważny aspekt jest odpowiednia modularyzacja. Sami dobrze wiemy, że jeżeli czegoś nie potrzebujemy, a zaciągamy to na wstępie, bardzo spowolni nam to użytkowanie, czyli odpowiednie zmodularyzowanie aplikacji i zastosowanie leniwego zaciągania może się okazać bardzo przydatne. No i czwarta taka rzecz, która też moim zdaniem jest bardzo ważna w aplikacji napisanej w Angularze, to jest odpowiednia kontrola streamów.
Można lubić RxJS, ale trzeba go dobrze używać. My sami dobrze wiemy, że można tam narobić dużo śmieci. E, ok, ja będę chciał dzisiaj się skupić na tej części związanej z detekcją zmian. E, czym jest ChangeDetector? Tak naprawdę, mając nasz model aplikacji, chcemy go odtworzyć w widoku. To jest nasz cel. E, I każdy framework, czy większość, stosuje właśnie do tego detektory zmian, które są odpowiedzialne za to, żeby tą transformację zrobić. E, w Angularze każdy komponent ma swój ChangeDetector, odpowiednio zaimplementowany, który jest triggerowany na przykład przez Zone. E, I te change detektory tak naprawdę tworzą takie samo drzewo jak komponenty, tak? Bo komponenty tworzą strukturę drzewiastą, czyli można powiedzieć, że change detektory też taką strukturę tworzą. I co jest najważniejsze w tej detekcji zmian, to to, że e, o tym, że, że każdy komponent ma swój detektor powiedziałem, ale najważniejsze jest to, że zmiana w każdym dowolnym komponencie domyślnie powoduje odświeżenie całego widoku, tak? Czyli jakby ten detektor zmian idzie znowu przez całą aplikację, od góry do dołu. E, I druga, albo trzecia już najważniejsza rzecz, e, to to, że ChangeDetector wykonuje się raz. Zgadzacie się czy nie?
Nie, chyba ze dwa razy, żeby.
Kto uważa, że raz?
Raz tylko przy buildzie, przy buildzie produkcyjnym, a dwa razy w ciągu deweloperskim.
A nie dalej się zaskoczyć, no. E, tak, dokładnie. W trybie deweloperskim e, ta detekcja zmian przechodzi dwa razy. E, właśnie, żeby po to wyeliminować błędy, o których chyba kiedyś był tu meetup, jak się nie mylę. Czyli, że właśnie taka fajna nazwa błędu, nie będę jej powtarzać, bo jeszcze się połamię na tym. E, I właśnie, o co chodzi? Czyli zmieniliśmy tak naprawdę coś w naszym parencie po, po detekcji zmian, no i potem tam już się wiele rzeczy mogło podziać tak, jak nie powinno. Generalnie jest to, pomaga nam to w zapobieganiu przed szkodliwymi błędami, bo w środowisku deweloperskim coś nam zadziała, natomiast w środowisku produkcyjnym już nam to nie zadziała, bo ta detekcja zmian nie zadziała tak, jak powinna. Ok, to co chcemy zrobić, to przejąć kontrolę. Tak samo jak człowiek przejął kontrolę nad drzewami swego czasu, tak my chcemy przejąć kontrolę nad Angularem i detekcją zmian. Jakby ktoś nie wiedział, to jest krzesło stworzone z drewna, znaczy z drzewa, które jeszcze rośnie. E, takie drzewa rosną w Niemczech i można je kupić za parę lat, pewnie wam się wyhoduje. E, tak, kosztują majątek, ale można, jak ktoś lubi. E, więc to, co my chcemy zrobić, to prześledzić tą naszą detekcję zmian i troszkę na nią wpłynąć, żeby zadziałała bardziej pod naszym kątem. Aha, no zapomniałem, ale zrobiłem spoiler. Chciałem powiedzieć, że potrzebuję pomocnika i to jest właśnie mój pomocnik, a tak sobie już wymyśliłem, że powiem o kotach. No. W każdym bądź razie moim pomocnikiem będą chomiki. Dlaczego będą chomiki? Bo stworzymy sobie prostą aplikację. Jak widzicie, napracowałem się bardzo stylistycznie. Całą noc projektowałem. Generalnie jest to prosta aplikacja, która służy do dodawania chomików.
X hamster kropka com.
No coś takiego.
Dodajemy chomika, on się wyświetla na liście, możemy usunąć chomika i możemy nacisnąć button, który nic nie robi. I teraz każdy chomik, który się będzie dodawał do naszej listy, ma jakiś sekretny wynik. Może to być współczynnik głodu, może to być współczynnik piwnego pragnienia, cokolwiek. Natomiast ma jakiś magiczny numerek, który się generuje. Zaraz zobaczycie, że też super algorytm. I jak to wygląda? Mamy nasz template, to jest zwykły N G for po tych naszych chomikach i w każdym chomiku wyliczamy ten get hamster secret skill. Jest to nic innego jak długość tego hamstera pomnożona razy osiem plus trzy przez sto. No taki sobie algorytm wymyśliłem. I to, co chcemy zrobić, chcemy tak naprawdę policzyć, ile razy ta nasza funkcja się wykona w trakcie jakiejkolwiek zmiany. Czyli jak dodamy chomika, jak naciśniemy nasz button, który nic nie robi, jak usuniemy i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Ok. Co się dzieje na początku? Odpalamy. O, widać, trochę, trochę tnie, ale to damy radę. Widzimy, że dodaliśmy cztery chomiki, usunęliśmy jednego, parę razy nacisnęliśmy button, a nasz ChangeDetector wywołał sto trzydzieści dwie zmiany. Czyli jakby, znaczy wywołał sto trzydzieści dwa razy tą funkcję. Głupio, nie? Jakby tak policzyć, to powinno wykonać raz, dwa, trzy, cztery razy? No to tak te sto trzydzieści dwa to tak głupio, no, no nie pasuje coś tutaj, nie? Okej, załóżmy, że to jest tryb deweloperski i powinno być dwa razy mniej. To ile to jest? sześćdziesiąt, ach, pięćdziesiąt sześć, nie? Czy tam ile? Ile to mówiłem, że było wcześniej?
sześćdziesiąt sześć.
No właśnie, ty wiesz lepiej. No to tyle właśnie by było. Więc teraz to, co chcemy zrobić, chcemy tą liczbę troszkę zmniejszyć, żeby nam się bardziej podobała, bo lubimy mniejsze liczby.
dwadzieścia siedem.
Nie? Pierwsze, co spróbujemy zrobić, to troszkę ściąć ten nasz ChangeDetector. Będziemy chcieli uzyskać taki efekt, że w pewnym momencie powiemy, nie, dobra, tego mi już nie sprawdzaj, tu już nie chcę, żeby nic było sprawdzane. Albo tutaj, tutaj też już nie ruszę mi w ogóle tego komponentu. Chcemy tak naprawdę sprawić, żeby ten nasz ChangeDetector nie zadziałał wtedy, kiedy chcemy, żeby nie zadziałał. Więc co będzie naszym pierwszym krokiem? Pierwszym naszym krokiem będzie zabawa nad strategią change detekcji. Jak zapewne wiecie, w komponentach można ustawić strategię change detekcji. Może to być albo default, albo on-push. Generalnie default będzie sprawdzał cały czas, czyli nasza aplikacja będzie się cały czas odświeżała we wszystkich komponentach. Albo można zrobić on-push, który, jak pisze dokumentacja, wyłączy change detekcję. Co też moim zdaniem jest troszkę nietrafnie tutaj napisane, bo ta change detekcja będzie wyzwolona w pewnych szczególnych okolicznościach. Czyli jak zmieni nam się referencja inputu. To jest ważne i wiem, że ludzie też czasem się na tym wykładają. Nie kiedy zmieni się input danego komponentu, tylko kiedy zmieni się jego referencja. Czyli jeżeli w inpucie jest obiekt, no to się musi zmienić referencja. Tak? Przy typach prostych może być prościej, wiadomo, ale przy obiektach trzeba uważać.
I to jest dowolny input, tak?
Tak.
E, no tak samo trzeba uważać na streamy, tak? Można też tutaj się łatwo naciąć, bo musi być zmieniona referencja. E, tak samo kiedy event zmieni się, e, kiedy będzie jakiś event triggerowany ze środka komponentu albo gdzieś tam z któregoś dziecka, albo kiedy zaznaczymy, żeby ten komponent się w kolejnym cyklu sprawdził, możemy to zrobić za pomocą e, mark for check, no albo kiedy użyjemy async pipe'a, to też wtedy to działa trochę inaczej. Ok, jak to możemy zrobić, już powiedziałem, dodajemy dosłownie jedną linijkę do naszego kodu. Change detection, no i tam dajemy odpowiednią strategię. Zobaczmy, jaki jest efekt. Ale spoiler znowu, dobra, nie było widać. I nasza funkcja odpaliła się dziesięć razy. Czyli już jest lepiej. Zredukowaliśmy tą liczbę, ile tam było, trzynastokrotnie? No to ileś tam. Natomiast jeszcze nas chyba to nie satysfakcjonuje. Ale to, co jest też warte zauważenia, że nasza funkcja odpaliła się zawsze wtedy i tylko wtedy, kiedy ta tablica zmieniła referencję tych naszych chomików, nie? Czyli w każdym naszym chomiku jeszcze raz został przeliczony ten wynik. Już jest lepiej, ale chcielibyśmy jeszcze to usprawnić. Natomiast jest to tak naprawdę pierwszy krok, który już można zrobić w aplikacjach, które istnieją w naszym systemie i można tym sobie bardzo usprawnić pracę. Bo wyobraźmy sobie, że ta nasza funkcja, która się odpala, wywołuje się przez ileś tam milisekund. Taki, taką jakąś większą liczbę, na przykład, nie wiem, dwieście milisekund. No i wyobraźcie, że, wyobraźcie sobie, że to musi teraz potrwać, e, znaczy musi się wykonać sto trzydzieści razy, nie? Tak? No to już się robi ładna liczba. Więc chcemy tego uniknąć. Oczywiście wiadomym jest, że nie powinniśmy takich funkcji robić, które by się tyle liczyły i ten mechanizm detekcji by tyle trwał. Natomiast no, możemy gdzieś w takiej sytuacji spotkać, różne negacje się dostaje, nie? E, co możemy więcej zrobić? Możemy spróbować użyć Pure Pipe'a. Jak widzimy, można użyć prostych mechanizmów podgrzewania wody, e, wzięte z internetu, natomiast bardzo pomysłowe. I spróbujemy też zastosować tego naszego Pure Pipe'a do tego, żeby troszkę ten wynik jeszcze zoptymalizować. E, mogą być Pure Pipe'y, ale mogą być też impure pipe. Ja na przykład do, do niedawna nie wiedziałem, że nie mogą być, ale mogą być. E, o co chodzi? Pure Pipe'y, no jak, jak sama nazwa, sama nazwa mówi, są pure, e, czyli nie mają jakichś, nie powinny mieć efektów ubocznych i bazują na referencjach. Czyli jeżeli zmieni się referencja tego, do czego jest to e, przypięte, no to dopiero wtedy wykona tą operację. Natomiast jeżeli zaznaczymy, że to jest pure false, no to to się będzie wykonywać cały czas, tak samo jak nasz mechanizm change detekcji się wykonuje cały czas w naszej aplikacji, jeżeli tego nie zmienimy. E, można to stosować wtedy, kiedy na przykład zakładamy, że są jakieś efekty uboczne, albo że po prostu to coś powinno się wykonywać cały czas, niezależnie od tego, czy, czy ten input się zmieni, czy nie. Natomiast przy deterministycznych funkcjach raczej powinniśmy używać pure pipe'ów, zresztą takie są zalecenia.
No dobra, zobaczmy, jaki jest efekt. To jest jeszcze ten pipe, który stworzyliśmy. I zobaczmy, jaki jest efekt. Ok. Myślę, że dość ładnie było to widać. Co prawda w konsoli, bo tak mi było łatwiej w przypadku pipe'a, że ta nasza funkcja odpaliła się dokładnie tyle razy, ile dodaliśmy naszych chomików. Czyli osiągnęliśmy dokładnie ten wynik, który chcieliśmy. Czyli tak naprawdę zeszliśmy z liczby sto trzydzieści dwa do czterech. Myślę, że jest to całkiem niezły wynik. I to też pokazuje, jak wiele możemy zaoszczędzić tak naprawdę stosując proste triki. Dla porównania mogę pokazać, jak by to wyglądało w przypadku nie PurePipe'a. Może to będzie gorzej widać, ale to widać, że ta liczba tam sobie ładnie rośnie na dole. Czyli rośnie, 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 rośnie. Tak samo jak mieliśmy to sto trzydzieści dwa, to podejrzewam, że ten wynik też by był zbliżony do tego. Ok. Mam jeszcze parę sposobów, które możemy zastosować. Już nie będę teraz pokazywał na przykładach, ale też są warte rozważenia. Jeden z bardzo popularnych mechanizmów w świecie programowania to jest memoizacja. Czyli chcemy tworzyć sobie e, jakiś, jakąś bazę wiedzy tak naprawdę o funkcji, o naszych inputach, outputach. Oczywiście, jeżeli funkcja jest deterministyczna, czyli zapamiętujemy input, zapamiętujemy output w jakimś tam e, oczywiście algorytmie. No i na podstawie tego, jeżeli kiedyś już wykonaliśmy tą funkcję, no to zwracamy odpowiedni wynik, tak? Czy jakaś hashmapa, czy cokolwiek. Różne są te algorytmy. I z pozoru, jeżeli byśmy tutaj e, sprawdzili teraz tą naszą aplikację, to wykonałoby się też cztery razy. W przypadku tam dodawania czterech chomików. Ale jeżeli się zastanowimy głębiej, no to ten mechanizm, e, ta funkcja memorizująca będzie się odpalać tyle razy, ile wcześniej obserwowaliśmy, czyli te sto trzydzieści dwa razy. Oczywiście pytanie, co jest jakim kosztem. Sami musimy zdecydować, na, czego potrzebujemy w danym przypadku. Bo wyobraźmy sobie znowu, że mamy jedną funkcję, która ma bardzo dużą ilość obliczeń, ale jest deterministyczna. No to na przykład taka funkcja memorizująca mogłaby być bardzo podobna, pomocna w tym przypadku. Bo wystarczy, że na podstawie inputów zwrócimy output, nie musimy wykonywać tego trzysta razy na przykład, nie? Więc też może być to, to rozwiązanie jakiegoś problemu. Ale to nie koniec magicznych sposobów. Możemy pobawić się trochę głębiej. Możemy wyłączyć mechanizm detekcji w naszym komponencie całkowicie. Czyli nasz komponent nie będzie reagował na jakiekolwiek zmiany generowane przez aplikację. Czyli jeżeli gdzieś striggeruje nam się zmiana, nas to nie obchodzi. Ten komponent ma zostać nieruszony i koniec, i kropka, i tyle. Oczywiście możemy w dowolnym momencie przywrócić tę naszą detekcję, włączając z powrotem ten ChangeDetector.
I przechodzimy do kolejnej ciekawej działki w Angularze, e, która dla wielu osób jest jak takie e, nieodkryte głębiny albo coś. E, dla mnie też przez długi czas było to... Tak naprawdę nie wiedziałem o tym, że to istnieje, to się po prostu działo. Natomiast mowa o zonie, czyli tak naprawdę o tym, co triggeruje te nasze change detektory w aplikacji Angularowej. Co to tak naprawdę jest? Jak to mówią znani ludzie, e, jest to operacja na otwartym sercu przeglądarki. Dlaczego? Bo tak naprawdę musimy załatać małpę. Czyli musimy tak jakby zupdate'ować nasze metody nowymi wersjami tej metody, czyli ją trochę rozszerzamy. O co chodzi? Chodzi o to, że mając nasze podstawowe przeglądarkowe A P I, chcemy je trochę rozszerzyć, żeby dawało nam więcej informacji o tym, kiedy coś się dzieje. Daje nam to przewagę taką, że wiemy dokładnie, kiedy jakaś funkcja jest, kiedy jakiś callback jest zaplanowany, kiedy jest coś wykonywane, kiedy się skończyło, e, czy mamy pustą kolejkę w event loopie i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu możemy w odpowiednim momencie na przykład striggerować nasz mechanizm detekcji, bo wiemy, że teraz jest ten moment, że wszystko już przyszło i chcemy sobie sprawdzić aplikację. Jeżeli chodzi o to, które metody i które rzeczy są spatchowane, można to łatwo sprawdzić w dokumentacji, więc tego nie będę też rozwijał. Więc to, co możemy zrobić na początku, mając tak wspaniały mechanizm, to możemy go wyłączyć. E, czyli wyłączając ten nasz mechanizm change detekcji w aplikacji, mówimy, że teraz ja jestem odpowiedzialny za to, żeby to robić. Jak ktoś używa na przykład, nie wiem, Angular Materiala czy coś, to spróbujcie sobie to zrobić i zobaczcie, że dużo rzeczy się wysypie, nie? E, więc to jest też taka wskazówka, która czasem może być przydatna, ale przy, przy, przy większości aplikacji raczej, raczej się tego nie robi, tak mi się wydaje. Ale na przykład jeżeli jest jakaś aplikacja skomplikowana obliczeniowo i chcemy sobie napisać swój system, który będzie triggerował te zmiany, no to może się to przydać. Jest taka możliwość od Angulara, nie wiem którego, wiedziałem, ale zapomniałem, to się przyznaję. Od piątki, czy jakoś tak. <clears throat> Możemy też wtedy, w tym przypadku, uruchomić tą change detekcję manualnie, czyli w jakimś komponencie wiemy, że przyszły jakieś dane, no to teraz chcemy odświeżyć. Robimy to przez Detect Changes albo przez ticka, sposobów jest parę. I kolejna bardzo ważna funkcja, która może się przydać. Zdarzają się takie sytuacje, że mamy na przykład ciąg requestów do A P I, dość takich pracochłonnych, że tak powiem, i chcemy, żeby one nie triggerowały nam za każdym razem zmiany w naszej aplikacji. Możemy wykonać je poza kontekstem zone'a. Co się stanie? Po prostu nie zostanie to uwzględnione przy naszej detekcji zmian. Czyli jakby, nie wiem, przykładem może być komunikacja z WebSocketami, cokolwiek. Wkładacie tutaj tą funkcję, którą chcecie wykonać, tam się dzieje magia, a aplikacja nic o tym nie wie.
Podsumowując, co nam się udało poruszyć na tej prezentacji. E, mechanizm change detekcji jest jedną z podstaw Angulara i możemy ją dość dostosować do swoich potrzeb i pozytywnie ją wykorzystać. Możemy zmienić strategię change detektora, ale też są inne sposoby, które mogą nam pomóc w optymalizacji aplikacji, takie jak Pure Pipes, czy memoizacja, czy nawet wyłączanie i załączenia change detektora w odpowiednim momencie. To, co jest też ważne, to to, co wspomniałem na końcu, że mamy tą świadomość, że za odpalanie tego naszego change detektora jest odpowiedzialny Zone i możemy go wyłączyć albo też zmodyfikować działanie, kiedy tego potrzebujemy. No i że możemy trochę kodu uruchomić też poza nim i nasza aplikacja po prostu nie wie, że coś ma się zmienić. Natomiast jeżeli chodzi o performance aplikacji i wydajność, to oczywiście jest, tak jak powiedziałem, wierzchołek góry lodowej. To, co dalej warto gdzieś rozpatrzyć, to wszelkie mechanizmy tree shakingu, czy na przykład Tree Shaking Providers, który jest w Angularze siedem, dość prosty mechanizm dla serwisów, czy narzędzie, które też jest dość fajne i dość je lubię, pomogło mi na przykład w rozwiązaniu tego drugiego problemu, o którym powiedziałem na początku, czyli Source Map Explorer i analizowanie naszego bundla pod kątem tego, co w nim się znalazło i po prostu wyrzucanie tego, co jest niepotrzebne. E, oczywiście używanie trackby'a, e, całe I O T, które te, też dość optymalizuje aplikację na starcie, bo nie musimy używać J I T, e, czy cały lazy loading odnośnie modułów i oczywiście cache'owanie danych, czy nawet używanie P W A, jak było wcześniej wspomniane. To są oczywiście zagadnienia, które też warto sobie rozpatrzyć, jeżeli ktoś chce rzeczywiście zrobić wydajną aplikację. Z mojej strony to wszystko. E, dziękuję za zaproszenie i za to, że mogłem tutaj parę słów powiedzieć. E, mam nadzieję, że e, ktoś się czegoś nauczył, więc dzięki wielkie.